Wrocławianie wreszcie wypadli na miarę oczekiwań, wygrali bardzo ważny mecz z Termaliką. Nastroje w ekipie trochę się poprawiły, ale są dalekie od hura optymistycznych. Wszystko przez fatalne miejsce w Ekstraklasie. Śląsk jest przecież czwarty od końca i ma tylko dwa oczka przewagi nad strefą spadkową. Teraz zespół Jana Urbana spokojnie szykuje się do kolejnego meczu, podejmie Koronę Kielce, a dziś gra mecz z drużyną Miedzi Legnica. Niestety wciąż nad zespołem wisi koszmar rywalizacji z Piastem Gliwice. Nie dość, że wrocławianie przegrali 3-4, to jeszcze starcie zakończyło się przepychankami obu zespołów. Komisja Ligi na kluby nałożyła karę finansową w wysokości po 20 tysięcy złotych. Spotkanie 25. kolejki na Stadionie Miejskim we Wrocławiu zakończyło się porażką, a tuż po końcowym gwizdku sędziego Szymona Marciniaka na boisku doszło do przepychanek z udziałem zawodników obu klubów. Najbardziej aktywni, zdaniem arbitra, uczestnicy bójki Łukasz Madej ze Śląska i Brazylijczyk Hebert z Piasta otrzymali czerwone kartki. Obaj gracze zostali potem zdyskwalifikowani przez Komisję Ligi na 3 spotkania.